Cześć, pozdrawiam Was dzisiaj znowu z lasu. Dalej są grzyby, jest ciepło. Dzisiaj chciałem pokazać grzyba, który jest rzadko zbierany, a jest naprawdę bardzo smaczny. Jest to muchomor mglejarka. Popatrzcie, taki fajny grzyb. Ja go zerwę, bo go zaniosę do domu do jedzenia. Jest to grzyb dosyć podobny do muchomora sromotnikowego, więc trzeba uważać. Jest to grzyb do zbierania bardziej dla doświadczonych ym, grzybiarzy. Popatrzcie, że ma taką pochwę tutaj, y, zgrubiały trzon otoczony pochwą, tak właśnie jak muchomor sromotnikowy. Natomiast popatrzcie do środka, nie ma w ogóle kołnierzyka. To jest jego cecha charakterystyczna, ale taka najważniejsza cecha, którą odróżnicie go od muchomora sromotnikowego, jest to, że ma, nie wiem czy to widać na tym filmie, takie delikatne prążki. Prążki są zawsze dookoła kapelusza. Z tej grupy gatunków mamy jeszcze kilka gatunków innych w polskiej mykobiocie, które mają kolor bardziej brązowy i pomarańczowy, a więc kolor kapelusza tej grupy jadalnych muchomorów może być szary, brązowy albo pomarańczowy. Zawsze prążki i brak tutaj kołnierzyka, natomiast pochwa taka sama jak u innych muchomorów, bardzo wyrazista. Jest to grzyb, który jest tradycyjnie zbierany na Mazowszu i tam nazywany panienką. Nie wiem dlaczego, ale nazywany panienką. Natomiast jest to grzyb bardzo smaczny. Mówię, myślę, że też w wielu częściach Polski nie zbierany, bo no mówię, jest trochę podobny do trujących muchomorów. Natomiast jest to grzyb bardzo kruchy, a więc zbierając go musimy bo go bardzo delikatnie układać w koszu i nie przygniatać, bo bardzo łatwo się łamie. To jest akurat taki osobnik, który wyrósł w tym momencie, kiedy, kiedy jest dosyć sucho, natomiast one często mają ten trzon dużo, dużo cieńszy. Także taki ciekawy grzyb wart, wart spróbowania. Naprawdę pyszny. Pozdrowienia, cześć.